Cześć, witamy w kolejnym odcinku Zapytaj VC.
To już chyba czwarty, trzeci, nie pamiętam.
Czwarty chyba.
Czwarty.
Gubimy się. Dzisiaj elegancki pan Michał. Przypomnij, o czym rozmawialiśmy ostatnio.
Bardzo elegancki panowie. Więc tak, pamiętacie, mówimy cały czas o Lean Canvasie. Opisaliśmy Wam skrótowo dwa pierwsze pola, czyli trzeba zacząć od potrzeby, od czegoś, czego ludziom brakuje, tak, od problemu. Drugą kwestią jest znalezienie segmentów klientów, którzy mają ten problem, mają tą potrzebę, porozmawianie z nimi, zweryfikowanie potrzeby, być może zmienienie tego wyjściowego założenia, jeśli wyjdzie z rozmów z klientami coś innego. I w tym momencie jesteśmy w miejscu, kiedy mamy z grubsza, zrozumieliśmy, jakie są potrzeby i wiemy, czyje to są potrzeby. Tak? I wtedy dochodzimy do pola numer 3, który jest dokładnie pomiędzy tamtymi dwoma polami. To pole tutaj ma taki dosyć tajemniczą nazwę UVP, czyli Unique Value Proposition. W języku polskim będzie to
Bardzo, bardzo źle się tłumaczy na unikatowa wartość.
unikatowa propozycja, tak? To jest, może łatwiej powiedzieć, co to jest, mówiąc, co to jest. To jest jedno proste zdanie, które mówi, czym jest co robi wasz produkt, tak? Czym jest.
Nawet jeszcze nie produkt, tylko co jest to, co oferujecie tym ludziom w nawiązaniu do tej potrzeby.
Tak. Tak.
O produkcie jeszcze nie mówimy.
Tak.
Na razie mówimy o tym, co to jest.
Mhm. Tak, czyli najłatwiej to zdanie sformułować, mówiąc, to jest coś dla kogoś, tak? Albo rozwiązujemy problem jakiś tam dla kogoś tam, tak?
I jeszcze nie mówimy, czy rozwiązaniem jest apka mobilna, czy portal, czy narzędzie.
Narzędzie jakieś, tak.
Nie mówimy o narzędziu. Na razie mówimy tylko o problemie i o grupie docelowej.
Tak. Tak, i wtedy w jednym, nie wiem, może jakieś przykłady nam przyjdą do głowy. Mamy jakieś? Nie przyjdą.
Nie, pewnie damy w napisach.
Dobrze.
Tak, jak nam przyjdą do głowy, to na pewno będą bardzo dobre.
Tak.
Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Tutaj jest taka przerywana kreseczka, która rozdziela canvas na dwie strony. Jedna to jest rynek, a druga to jest produkt. Te rzeczy, które są po tej stronie, są mocno związane z produktem albo z tym, co się dzieje wewnątrz i nie ma interakcji z otoczeniem, tak? Czyli definicja potrzeby, czyli
To na co wy macie wpływ i co jest u was w firmie, w zespole, w startupie.
dokładnie. A ta część jest bardziej interakcją ze środowiskiem, tak? Czyli na to, na co nie macie wpływu. Natomiast UVP jest dokładnie po środku, bo z jednej strony definiuje to, czym jest wasz produkt i co rozwiązujecie, ale jest też interakcja z rynkiem, to znaczy czyj ten problem jest.
Tak.
Tak?
Tak.
Coś jeszcze o UVP?
Tak naprawdę UVP, jeśli macie dobrze sformułowane UVP, to możecie go potem używać jako takiego elevator pitcha, tak?
Chyba...
Czyli takiego jednego zdania, którym sprzedajecie swój produkt kolegom, inwestorom, znajomym, mamie, babci. No to jest właśnie ważne.
Idealnie, jeśli to UVP potraficie sformułować w taki sposób, że zrozumie to wasza mama, wasza babcia, czy ktoś taki, kto nie jest bezpośrednio, nie wiem, nie zna się na tym biznesie, nie jest specjalistą. Tak? Jeśli jesteście sformułować UVP w sposób przekonywujący dla niespecjalisty, to jest duża szansa, że przekonacie każdego.
I że to jest to właściwe sformułowanie UVP.
Tak, i mając takie jednozdaniowe UVP, możecie już napadać, nie wiem, w korytarzach czy w windach właśnie inwestorów i mówić: słuchaj, mam takie coś, to jest coś dla czegoś.
Coś dla czegoś.
Rozwiązuję taki i taki problem takich i takich ludzi i robię to najlepiej na świecie na przykład.
Dokładnie. Dobra, pogadaliśmy o pierwszym, drugim i trzecim. W następnym odcinku przejdziemy do tego, od czego zazwyczaj wszyscy zaczynają, czyli od rozwiązania.
Wszyscy zaczynają. Tak.
Do zobaczenia następnym razem.
Cześć.
Czas start, poszedł.
Poszli.